Co by to było, gdyby nie wiosna? Co by to było, gdyby nie miłość? Jaką by życie przybrało postać, a prosta jaką krętą zawiłość? Tyle tych pytań bez odpowiedzi, z którymi płyniesz w porty
Funkcjonowanie tego Domu Kultury wychodziło o wiele poza tą jazdę obowiązkową. To pokazuje, że jest tutaj inwencja, jest tu kreatywność, jest poczucie misji i to, że pracujemy dla mieszkańców miasta, dla wszystkich mieszkańców miasta, nie dla jakiejś grupy wiekowej, nie dla jakichś poglądów, nie dla jakichś niezróżnicowanych społeczności. To jest piękne, bo zróżnicowanie to siła i rozwój.
Przez ten witraż piękno patrzeć.
Kiedy wraz z moimi wspaniałymi współpracownikami występowaliśmy przed przedstawicielami Komisji Europejskiej, widziałem w ich oku błysk, jak mówiłem o tym, że mamy tyle domów kultury, że budujemy kolejny i że tam my od małego uczymy nasze dzieci wrażliwości, rozwijamy ich pasję, przygotowujemy ich na to, że świat jest różnorodny, a potem w dorosłym wieku, no to, że nasze instytucje kultury mają takie obłożenie, to też się samo nie bierze. To są lata pracy od małego, te nasze dzieci, a potem młodzież jest uwrażliwiana na piękno, na sztukę, na muzykę. To nam się udało w tym mieście i staramy się tego nie zmarnować. A nie byłoby to możliwe bez takich instytucji jak Kubiszówka.
W skrzydłach motylich, jak w twoich oczach niebo się chyli, złowione w potrzask bezsennej nocy i sennej jawy, co wiedzie zboczem spojrzeń łaskawych. Stąd w takiej chwili niebo tak blisko w barwach motyli, twych oczu wszystko, że nawet szara, ponura ziemia z tobą się w siódme niebo.
Gdybym miała powiedzieć w jednym zdaniu, co my właściwie robimy w Domu Kultury, to powiedziałabym, że tworzymy preteksty do spotkań. Ekspertów z laikami, profesjonalnych artystów z amatorami, dzieci z dorosłymi, marzycieli z racjonalistami, starszych z młodszymi, wreszcie tych, którzy chcą dzielić się swoją pasją i tą pasję rozwijać, a także osób, które wspólnie chcą działać na rzecz innych osób. Dlatego misją naszego Domu Kultury jest tworzenie kultury więzi.
Sztuka jest wtedy, gdy człowiek przekształca siebie w słowo, w dźwięk, w kolor. Tego właśnie wam życzę, bo to czynicie i to czynicie znakomicie nadal.
Każdy czas dobry do zakochań. Każdy czas dobry, każdy czas dobry, każdy czas dobry do zakochań.